Cześć, nazywam się Jakub Gajewski, jestem działaczem Stowarzyszenia Wolne Konopie i głównie zajmowałem się walką o legalizację konopi do celów rekreacyjnych. Natomiast w pewnym momencie zainteresowałem się marihuaną wykorzystywaną w celach medycznych z tego względu, że mój tato zachorował na nowotwór i postanowił odrzucić medycynę konwencjonalną, czyli nie leczyć częściowo, nie leczyć się chemioterapią i nie leczyć się radioterapią, tylko po prostu wycinać, jeśli jest to możliwe, nowotwór, no i czekać dalej, co będzie. Tak też postąpił i wyciął sobie prawie 4 organy. Po tych operacjach lekarz powiedział mu, że no niestety już nie za bardzo jest, nie będzie co wyciąć, jeśli jakiś nawrót będzie, ponieważ no już jego organizm może nie wytrzymać. I wtedy z racji tego, że mój tato nie chciał chemioterapii, radioterapii, zainteresowałem się po prostu medycyną naturalną, a z racji tego, że działałem tutaj w Wolnych Konopiach już długi, długi okres, no to uważałem też, że jedną z substancji, która może mu pomóc, są kanabinoidy zawarte w marihuanie. No i zainteresowałem się w ten sposób tym spektrum, prawda?
I próbowałeś pomóc, ale twoja historia nie skończyła się szczęśliwie pod względem prawnym.
Tak, próbowałem mu pomóc, zresztą no, pomogłem mu. Tato rozpoczął kurację, spożywał ten olej i nie tylko ten olej, bo spożywał też wiele innych olejów z roślin, takich jak eukaliptus, acerola, graviola, frankincenza. Także to był taki kompleksowy zestaw, do tego suplementacja, no i oczywiście olej wtedy RSO i CBD później. Natomiast no, wtedy jeszcze w Polsce, to było 4 lata temu bodajże, albo 3,5 roku temu, wtedy jeszcze w Polsce nikt na ten temat nic nie wiedział. Bardzo trudno było w ogóle dotrzeć do jakiejkolwiek informacji o oleju konopnym. Pamiętam, że był chyba tylko jeden tekst po polsku wtedy na ten temat. No i szukałem po stronach amerykańskich tego informacji na ten temat. Dotarłem do lekarzy, dotarłem do pacjentów, którzy się tym leczą. No i tam w jakiś sposób dotarłem do człowieka, który może mi to podarować w celu leczenia taty. Pojechałem do niego, przywiozłem, no i rozpoczęliśmy kurację. W pewnym momencie, po paru miesiącach tej kuracji, ja zamówiłem paczkę od niego, ponieważ nie mogłem do niego jechać, zamówiłem paczkę i No niestety ta paczka została przechwycona w Niemczech w firmie kurierskiej. Po prostu wykryto tam prawdopodobnie, tak mi się wydaje, że po prostu myślałem, że są jakieś narkotyki, no i postanowili to prześwietlić, sprawdzić, no zobaczyli, że jest to olej z konopi, że jest tam THC i zgłosili się po prostu po mnie w postaci takiej, że panowie policjanci zrobili tak zwaną prowokację. Może to za dużo powiedziane w sumie, bo no ale tak, prowokację, czyli postanowili mi dostarczyć tą paczkę osobiście, żebym ja ją odebrał. Czyli przebrali się za kurierów, zapakowali się do ciężarówki DHL-a i zadzwonili do mnie, że mają paczkę. No mnie akurat nie było w mieście. No to poprosiłem brata, żeby tą paczkę odebrał. Do mnie duży paczek przychodzi, ponieważ prowadzę firmę wysyłkową też internetową, no i dla mnie odbieranie i przyjmowanie paczek to jest codzienność. Poprosiłem brata, żeby odebrał, no i brat pojechał to odebrać ze swoją dziewczyną, bo akurat byli na obiedzie. No i niestety w pewnym momencie umówili się z kurierem i kurier wręczył mi paczkę. Mój brat nawet się nie zdążył podpisać, bo po prostu wziął tą paczkę do ręki, napisał G i w tym czasie z ciężarówki wyskoczyło komando siłków w kominiarkach z kałasznikowami <clears throat> i w samym centrum Jeleniej Góry przy markecie, hipermarkecie, gdzie dużo ludzi było, po prostu zrobili taką pokazową akcję, że kogoś zwinęli. Nawet wyglądało to tak, że później policja została powiadomiona przez świadków zdarzenia, że nastąpiło porwanie, ponieważ nie było widać, że to policja jest. I oni szukali porywaczy i była wielka afera w mieście, że na środku Jeleniej Góry porwano osoby. <laughs> No, natomiast później, to jest śmieszne teraz, ale wtedy to było bardzo poważne i bardzo przejmujące. No ale z czasem wiadomo, to trochę inaczej wygląda. Z czasem te jednostki się porozumiały, no i się okazało, że to była jednak taka prowokacja. No i w ten sposób mój brat i jego dziewczyna, zupełnie niewinni ludzie, trafili do aresztu. Ja się o tym dowiedziałem i natychmiast wziąłem, spakowałem się. Robiliśmy wtedy z naszym grafikiem stronę Wolnych Konopi we Wrocławiu i ruszyliśmy na komisariat, żeby przyznać się do tego, że to jest moje po prostu i że to ja zamawiałem. Przyjechaliśmy, no i po prostu dalej się już potoczyło tak, że aresztowano mnie, no i rozpoczęto ten cały proces. Spędziłem w areszcie 70 chyba godzin do czasu, kiedy sąd się nie zebrał w celu zadecydowania, czy dostaję areszt tymczasowy, czy nie. Mojego brata i jego dziewczynę wypuścili wcześniej, kiedy wyjaśniłem całą historię, ale też mojemu bratu zostały postawione zarzuty tak jak mi i na razie tak to wygląda. Natomiast Natomiast spędziłem tam 70 godzin, sąd się zebrał, no i w sądzie przekonałem sędziego, że nie jest to czyn kryminalny, tylko jest to czyn w celu ratowania życia swojego najbliższego człowieka w rodzinie. Na tej zasadzie. I sąd zadecydował, powiedział dosłownie tak, że mimo iż występuje prawdopodobieństwo duże, że to ja zamawiałem, że to moje jest, no to on zwalnia mnie z tego aresztu i będę odpowiadał z wolnej stopy. Jestem za to bardzo wdzięczny. Cały czas to trwa, to już drugi rok trwa. Cały czas śledztwo trwa, nawet nie zostały mi postawione żadne zarzuty, to znaczy zarzuty zostały mi postawione, ale nie postawiono mi oskarżenia, czyli prokuratora nie poszła z tym jeszcze do sądu. I teraz jest termin, teraz jest luty i w marcu ma być to śledztwo zakończone, natomiast to jest tak cały czas przedłużane, co 3 miesiące, bo to śledztwo już miało być dawno temu zakończone. No, śledztwo trwa, no nie wiem, co tam można jeszcze badać i badać, no ale no, cały czas trwa. Jest to dla mnie bardzo problematyczne, szczególnie ze względów psychicznych. Jestem okrzyknięty zbrodniarzem, znaczy wedle prawa jestem zbrodniarzem i grozi mi kara bezwzględnego pozbawienia wolności od 3 do 15 lat. Próbowałem ratować życie mojego taty. No i jestem przekonany, że może ja nie jestem bezpośrednim przyczynkiem do tego, że on jest teraz w dobrym zdrowiu, ale na pewno pomogłem. No, żyje już trzeci rok chyba bez wznowy nowotworu i ma się dobrze. Nikt by nigdy nie powiedział, że jest chory.